Hej wszyscy, w kolejnym odcinku na moim kanale z gierki Zemsta Urzędasa. Kontynuujemy sobie. Może w tym odcinku będzie się działo coś ciekawszego. Randka w kuchni. Byli koledzy są uzależnieni od kawy. Ja też. Przesiadują w kuchni. Masz spore pole do manewru. 8 minut 8000. Czy wiesz, że istnieje związek między kuchenkami mikrofalowymi i systemem <laughs> kanalizacji, tak, kanalizacji, kurde, klimatyzacji. I tak wiem o tym. Wymagający. O, nie lubię tej mapy, tu się często daje złapać. I widzicie, zmieniłam z 5 punktów na 10 i automatycznie ta gra jest strasznie głośna w efektach. Przynajmniej według mnie. Możecie dać znać. No ona teraz idzie do kawy, no tak. Nie wiem, czy kiedykolwiek piłam kawę z automatu.
Nie zdążę. O, na styk. Ale już tu raczej nic nie zrobię, bo oni wszyscy będą tutaj siedzieć. Non stop. Notatka z sejfem. Do sejfu, a nawet sejfu tu nie ma. Ale to okrutne, wejść komuś do pokoju i zajumać mu jego ulubiony kubek. No i co teraz? Zostaje mi 3 minuty czekania. Bo już nic nie zrobię. Mam tylko jeden komputer i tylko tu.
O, będę musiała wam to wyciąć albo przyspieszyć. O, i pierwsze, co powinnam była zrobić, to rozwalić im ten ekspres do kawy. Mamy przedostatni poziom trudności. Masz dokumenty. Korzystaj z nich w toalecie. 8 minut, 7000. Czy wiesz, że liczy się nie tylko uczynek, ale także miejsce? Poziom trudny. O, mam złe skojarzenia z tą mapą. Też jest kuchnia, którą powinnam zrobić pierwszą. Nie wiem, czy można to kuchnią nazwać, ale no. Ekspres jest, to nic więcej nie trzeba. No, tylko tego komputera nie ruszę, skoro on tutaj jest dalej.
Powiedz, że idziesz do drugiego kibelka. Oczywiście, że nie. O, czemu obwiń taśmą? Chciałam zadzwonić i teraz już nie zrobię tego, no. Nie wiem, co oni tyle czasu robią w tym kiblu. Dobrze, stoję centralnie przed nim, ale mnie nie widzi, bo ma jakąś krótkowzroczność czy coś.
Och. Jedyny poziom trudności tej mapy, że się nie ruszają stąd w ogóle prawie. Nie mają ekspresu, nie mają tabliczek do oglądania, ani kwiatków i tako. No i co? Nic więcej nie zrobię, jak się nie ruszycie stąd. Nawet do kibla nikt nie chodzi nagle. Oprócz tych dwóch osób, które tam utknęły. No cóż, zostaje nam znowu czekać do końca czasu. Nic więcej tu nie zrobię, skoro się nie ruszają w ogóle z miejsca. Nie dość, że się nie ruszają z miejsca, to jeszcze nawet przy komputerach nie siadają, więc to bardziej wygląda, jakby było zbugowane.
O, dobra, ta mapa była tak mało interesująca, że zrobimy jeszcze jedną. Klaustrofobia. Małe, przytulne pokoje i tłum ludzi. To tworzy szczególną atmosferę, prawda? 7 minut, 6000. Czy wiesz, że ludzie, którzy stracą stanowisko pracy, mogą zacząć włóczyć się po okolicy? Z podkreśleniem mogą, patrząc po ostatniej mapie. Aha, naprawdę. Tu, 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 tu. Co my tu mamy? To trzeba rozwalić, bo będą tu siedzieć non stop.
No nice. Nie zdążę. No, coś tak czułam. Och. Nie zdążyłam zapomnieć. Dlaczego ty tu idziesz? Ten bo kwiatek, no tak. Omega, muszę popatrzeć na kwiatka. O nie no, ale żeś ta się uparli, żeby mnie przyłapywać.
Pamiętam, jak grałam w tą grę za dzieciaka i miałam problem z zapamiętywaniem po większej ilości niż tam 2-3 przyłapania. To miałam karteczkę z kolorowymi kartkami, sobie zaznaczałam po kolei kolory po prostu. No nie mogę. Zaraz to obleję. O, nie ma szans, że to zrobię jeszcze raz. <laughs> Jak mnie przyłapią, już wolę nic nie robić.
No, co robicie? Mogę palić? Mogę? Mogę? Na pewno. Och, no powiem wam, że już mogło być gorąco na tym poziomie. Jeszcze raz, jakbym się dało złapać, to bym to przegrała na 100%. Ale starczy. Zrobiliśmy sobie 3 mapki na jeden odcinek. Będzie sporo dłuższy niż reszta prawdopodobnie przez to. No ale zawsze jakaś odmiana. Nie ma co narzekać. A na razie dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na inne odcinki z tej serii. I nie tylko.